Cześć wszystkim, dzisiaj dzień czwarty naszego wyjazdu do Japonii. Dzisiaj jest deszczowo, także nie poszalejemy. I w związku z tym wybraliśmy też rozrywkę związaną z pobytem w pomieszczeniach zamkniętych, takich jak muzea. Przestrzenie muzealne mają to do siebie, że można się spokojnie zadekować i przeczekać bardzo brzydką pogodę. A tutaj cały czas pada, może nie tak mocno jak rano, ale jeszcze pada. Jakie to będzie muzeum? Może na razie zostawię to tajemnicą. Japonia jest krajem, panuje stereotyp, że Japonia jest krajem nowoczesnym i takim jest. Nie zmienia tego faktu nawet to, że nie wszędzie można zapłacić kartą, ale takich miejsc to spotkałem tylko dwa. Przy czym jedno nie można było zapłacić kartą, płatność była tylko możliwa gotówką, a drugie miejsce to chodziło o to, że automat nie przyjmował mojej karty. Tutaj podejrzewam jakaś japońska, czy nawet nie podejrzewam, jestem przekonany, że japońska karta z japońskiego banku by pasowała w stu procentach. Jakie stereotypy jeszcze o Japonii funkcjonują, które powodują, że w ten sposób o tym myślimy, o niej Japonii myślimy? No na pewno, że jest tu sporo, można by powiedzieć, dziwactw lub dziwnych rzeczy przynajmniej. Sporo jest w tym przesady, bo w każdym kraju znajdzie się jakiś ekstremum, które ma dziwne upodobania, albo w gorszym przypadku zboczenia. Ale tutaj jak gdyby tych takich nietypowych rzeczy jest chyba trochę więcej. No, sam fakt, że manga, czyli obrazy rysunkowe w Europie tworzone przede wszystkim dla dzieci, tutaj są stworzone dla, dla wszystkich. Sporo komiksów, bajek rysunkowych przeznaczonych tylko i wyłącznie dla dorosłych. A z innych, no pewnie w internecie można byłoby tam tony tego wygooglować, co tu jest dziwnego, takiego, czego nie ma nigdzie indziej na świecie. My idziemy sprawdzić w tej chwili jedną rzecz, której, o której nie słyszałem, żeby była gdziekolwiek indziej niż w Japonii. Jest to Muzeum Kupy. To jest chyba to. Muzeum znajduje się w centrum handlowym. Na razie to tu jest kupa ludzi. Ale zobaczymy. W centrum jest kupa ludzi, bo kolejka do samego muzeum. E, trójka dorosłych, trójka dzieci, ktoś z obsługi. Więcej osób jest przy kasie, w kolejce do kasy. Będę tutaj na bieżąco relacjonował, co się dzieje.
Dobra, jesteśmy tutaj po to, żeby spuścić w kiblu stereotypy o kupie. Jak brudna i śmierdząca jest, coś takiego. Nie doczytałem do końca. No, zaczyna się impreza. Unko! Unko to znaczy chyba kupa.
Tak.
Unko! Proszę bardzo, klozety w każdym kolorze. Więcej niż tęcza ma. No. Proszę bardzo, siedzi. Tutaj inni siedzą, żeby nie było. Cały rząd. Zobaczymy, co się wydarzy. O, widzę skupienie na twarzy. Unko Maker. Unko! Wojemy! Fu! Weź, eee, kupa. No, to jest moje wynalazek. Dostałem teraz pałeczki, a kupę biorę ze sobą. W imię zasady dobry gospodarz doniesie do domu. Tu jest ścianka. Naprawdę fajna impreza tutaj. W tym Muzeum Kupy. Muzyka gra jak w dyskotece. Dobra, jedziemy. Left hand, right hand. Trzymasz, widzisz? Trzy, dwa.
Nie patrz się, bo on cię będzie rozpraszał. Nie patrz mu się. Nie, nie ma.
Tu jest ciekawa zabawa. Zobaczymy, czy mi się uda. O, słabizna. Zresztą weźmiemy porównawczy poziom. osiem metrów. Poczekaj razem. dwadzieścia trzy metry. Tu, tutaj do tego. Dobra, sześćset siedemdziesiąt metrów. Chyba nie tak źle. Poziom Godzilli. Zbliża się coś. Wielki wybuch wulkanu. Trzy, dwa, jeden.
A, kupy nie, co?
Dajesz, Fabian, dajesz!
Nie, no przegram z nim.
Dajesz, dajesz! Na tym się skup.
Nie celuj w kupy, bo to się zbiera punkty. Celuj w, w ławki, w samochody. Piękny neon z Muzeum Kupy. Ciastka, kupa różowa, można sobie pospać na niej. Coś na głowę. O, gryloczek z sedesem, jakby ktoś potrzebował. osiemset jenów, niedrogo. Podzielmy to przez czterdzieści, to będzie dwadzieścia złotych, no. Jak, jak za darmo. Sklepiki. Ja nawet nie wiem, co to jest. Co to jest i do czego to służy, ja nie wiem. Czy to jest jakaś podstawka, czy coś. Tutaj koszulka. Tutaj maskotka.
Te takie śmieszne ekipki są.
No. O, po wypiciu kawy naprzeciwko tego oto Transformersa przyszliśmy trochę bliżej się przyjrzeć. Paskudna pogoda, leje, a chcielibyśmy mieć zdjęcie. Tutaj z... o, stąd zrobimy sobie zdjęcie. Znaczy ja zrobię zdjęcie jedno. Stąd by lepiej wyszły te zdjęcia z portretowe, a tam z dołu to co najwyżej można tylko sfotografować samego Transformersa, no bo jak to zrobić, żeby na tle nas wyszedł też dobrze ten Transformer. Po chwili przerwy, wypiciu kawy, ruszyliśmy do kolejnego muzeum. Tym razem jest to muzeum interaktywne, chociaż tamto też było interaktywne, trochę w inny sposób. Tutaj chcą przedstawić osiągnięcia techniki, częściowo nauki, no ale także pokazać, jaka jest przyszłość tego wszystkiego. Jak się tak człowiek przyjrzy, nawet nie jakoś tak szczególnie, to widać, że ta kula się nie obraca. No nie może się obracać, bo ona wisi na tych tutaj linach. Po prostu to są takie małe telewizorki. Czy ta kula jest pokryta małymi tele- telewizorkami. No i obraz jest generowany tak, że daje to wrażenie obrotu Ziemi i ruchu chmur przy okazji. A tutaj jakieś tajemnicze dźwięki. No to na pewno nie to, bo to jest drzewko bonsai. Ale zobaczmy, co to tam.
Kurde pianka. To jakaś taka rzeźba ala nie lubię poniedziałku film. Szyszka. Co to za zielsko? How are you?
今日は未来館に来てくれてありがとう。
Yeah. I don't understand Japan.
み んなに会えてとっても嬉しいな。
Nic nie rozumiem.
あ りがとう。
I don't. Arigato. Konnichiwa. Konnichiwa. Arigato. O, nie kumam nic. Miraikan. Muzeum Innowacji, Technologii, Nauki. A takiej oficjalnej nazwy to wam nie powiem. Dosyć ciekawe miejsce. Najciekawsze jak dla mnie to były chyba to, tutaj tylko te roboty, które można było pogłaskać. Te roboty psów, jakichś stworków, foki. No. Okolica taka. W tej chwili zjedliśmy. Słońca nie widać, ale już nie pada. To jest duży plus. Temperatura jest ok. Nieco chłodno, ale jestem dobrze ubrany, więc mi to nie przeszkadza. Szukamy knajpy i jedziemy coś zjeść. Po drodze z muzeum na stację przechodzimy obok centrum handlowego, a tutaj taki wielki transformer. Teraz nawet świeci. Widzieliśmy go wcześniej, ale wtedy nie świecił, teraz świeci takie czerwone światło. W nocy to musi fajnie wyglądać. No cóż, ale nie będziemy czekali do zmroku tutaj. Ta część Tokio jest y, dosyć przestrzenna. No nie muszę dodawać, że nowoczesna i że jest y, cała masa wieżowców. No bo jest. O, tutaj na przykład, tam nie widać za bardzo, ale też są. Tutaj Toyota Arena Tokio. Jakaś hala sportowa. Raczej tak. Nie przypomina to stadionu, chociaż mógłby być. Ale idziemy bliżej, bo tu jest coś ciekawego. Tapir. Rzeźba tapira. Co on tu robi? Stoi. Ten akurat stoi. Ale dlaczego, to nie jestem w stanie wam powiedzieć. Jesteśmy na stacji Shinjuku. To jest ta najważniejsza stacja w Shinjuku.
O, tutaj taki duży budynek z zegarem. Już go, o, pingwin. Ja już go gdzieś widziałem, dlatego to będzie mi służyło jako punkt orientacyjny. O, wszędzie takie automaty można spotkać. Przeszliśmy przez centrum handlowe, idziemy teraz jedną z ulic. Trochę widać różnicę, jeśli chodzi o zabudowę w porównaniu do tej części, w której byliśmy. Tamta wydaje się taka, nie wiem, naukowo-technologiczna. Jest tam też nowo oddana zapewne Toyota Arena Tokio. O, tu reklama, na której policjantka śpiewa. No uwaga, tutaj się zaczyna ścisłe Shin-, Shinjuku centrum, znaczy ścisłe centrum, no.
No, byliśmy, ale
Nie wiem, czy może być ścisłe Shinjuku. Na pewno ścisłe centrum Shinjuku może być. Także wchodzimy do centrum Shinjuku. Zwiastuje to ta oto świetlna brama z napisami w języku japońskim. Jakby było wcześniej mało lokali, sklepów, to tu jest więcej. Proszę bardzo, do wyboru, do koloru. Tutaj są automaty, można grać, to. Tutaj co jest? Nawet mi ciężko powiedzieć, czy to jakieś kino, czy, czy to jest, czy też jakieś automaty dla dorosłych. Tutaj też gry, gry i automaty. Tutaj zapewne jakiś, nie, nie sklepik, tu sushi. A tutaj było trochę miejsca, to trzeba wybudować coś, bo za dużo miejsca. Ugór, normalnie ugór. Dobra, widzę, że się zgubię. Łamiemy żelazne zasady, żeby się nie, nie rozłączać i iść. No i zobaczmy, czy po prawej będzie wieżowiec z, z Godzillą, czy tylko tak mi się wydaje. Nie, tylko tak mi się wydaje. Jeśli myślicie, że wybrać lokal w miejscu, gdzie tych lokali jest dziesiątki, to takie łatwe, to się grubo mylicie. A to jest takie typowe, to nie są dania gotowe, to jest plastik. Tylko pokazuję, jak to wygląda. I teraz jak zamawiasz tą pizzę, czy jakiekolwiek danie, które widać, to ona ma być właśnie tej samej wielkości i w tej cenie, gdzie jest opisane. To nie jest jedzenie, to jest plastik. Nadal szukamy. Powinny być dwie knajpy. Jedna z kebabem, druga z pastą. Nie byłoby problemu.
Jak przy okazji wam pokażę, jaki jest ruch liczny, jeśli chodzi o samochody. Nie ma korków. To tutaj stoją, no tak, stoją, ale to i tak bym powiedział, że ruch jest... O, a tam jest na przykład cała droga pusta, tam po drugiej stronie ten sprzęt. Ruch jest taki spokojny, no wierząc naszemu przewodnikowi, nie opłaca się mieć samochodu w Tokio i w sumie nie mam powodu, żeby w to nie wierzyć. Po pierwsze, samochód, posiadanie samochodu jest drogie ze względu na wymagania, a po drugie, komunikacja jest rewelacyjna. No. Także ruch samochodowy płynny. A co do tych knajp, to faktycznie powinny być dwie, tylko nie burger i pasta, ale raczej droga i tania i wtedy nie byłoby problemu żadnego. Zmieniliśmy trochę strategię szukania, zeszliśmy z głównej ulicy, takie węższe. To spróbujemy. Może coś wypali, byleby to nie były standing bary. W ostatnim standing barze jak byliśmy, to jak kelner zobaczył mojego dziewięcioletniego syna, to powiedział: o, tobie dam krzesło. I przyniósł mu taki stołeczek, nie po to, żeby sobie usiadł, tylko żeby sobie na nim stanął i w ten sposób dosięgnął do blatu barowego.
Nie ma kolejki, podobno ona tutaj
Miejsce coraz bardziej intrygujące. Wychodzący facet powiedział, że jeśli tu będziemy stali, to do nas zadzwonią.
Nie wiem, tam kamerka jest.
To jest tajne miejsce. No to czekamy, zobaczymy, co się będzie działo.
Powiem, że
No, powiem tak. Liczniki prądu i wody, albo prądu tylko. Właśnie przyszedł po nas jakiś kucharz. Zapytał się, czy... I no zobaczcie, do góry wchodzimy. Uwaga, tajne miejsce. Ja wiem, że to na filmie wygląda jak wejście do statku kosmicznego, ale nie, to wszystko jest drewniane. No uwaga, chyba trzeba będzie... A tutaj co? Lista kucharzy do zjedzenia.
Okay, and this is bestseller. To wiesz.
Tutaj to wybraliśmy, tu zapłaciliśmy.
Tak, ale jeszcze nie ten, trzeba to.
A, tutaj trzeba wybrać teraz. Mamy tutaj kredyt na sześć tysięcy. Jak ktoś ma banknoty o nominale dwa tysiące, to tam musi rozmienić, bo ten nie przyjmuje.
Ile?
Ten tylko tysiączki.
No, no spicy.
Tutaj resztę. No, no spicy, no, no.
Not spicy. Yeah.
Nie ma sobie miejsca.
A to tu.
Miejsca nie ma zbyt dużo, ale jest, ale jest przytulnie.
A on w środku.
Tu jedliśmy.
A tu te uliczki zasługują na uwagę, dlatego że są bardzo nietypowe. Jak na Tokio, chociaż może tak to jest, że faktycznie gdzieś tam w każdej dzielnicy znajdzie się jakiś kawałek Japonii, który nie jest skażony szklanymi budynkami. Też jest jakaś... O, tam pani w kimonie, tu musi być dopiero ekstra. Nie chcę jej filmować, bo to byłoby chyba niegrzecznie. Tutaj wejście. Rocket Club. No proszę. Tutaj też wygląda na jakiś klubik. A nie, tu ma ktoś mieszkanie drugie, tak? Chociaż cholera wie. Pub. Takie bary tutaj właśnie są, że się wchodzi i maksymalnie pięć sześć osób i to wszystko. Reszta czeka na zewnątrz. Otwarte. Otwarte. Tak, nawet nie wiadomo, czy wchodzić, czy nie wchodzić. Tutaj też. Tu jest jeszcze mniej miejsca. Masakrycznie dużo jest tego. No dobra, uliczka bardzo zaskakująca. W zasadzie w pobliżu jednej z tych takich większych. Dzisiaj również był wyczerpujący dzień. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Fajnie by było, gdybyście w komentarzach napisali, które miejsce najbardziej lub yy, co Was najbardziej zainteresowało w tym wszystkim. I do zobaczenia. Pamiętajcie, jutro też jest dzień. Wy to zobaczycie, to co się jutro stanie, tak myślę, że dopiero za tydzień. No ale cóż, bądźcie czujni, subskrybujcie, to wtedy Wam się pojawią ko- komunikaty w moim filmie. Jeszcze po drodze siedem eleven, taka azjatycka żabka. Dobra, czym to się różni od tej naszej żabki? No w zasadzie poza asortymentem, no zasada działania jest taka sama. Tam mnie zablokowali. Przejdziemy tędy, ale jest tutaj coś. I czym to się różni? Wracając do tematu, bo musiałem przerwać. Tym, że do takich posiłków jak się kupuje, o, tu są ekspresy z kawą, ale do posiłków, które się kupuje, takich błyskawicznych, które sobie można odgrzać, to dają od razu serwetki, żeby sobie rączki wyczyścić. Tak. Tu automaty jakieś, ale jest jeszcze coś bardzo ciekawego. Miejsce, gdzie można to skonsumować. Jest umywalka, boksy ze ściereczkami i z płynem, który pewnie dezynfekuje dłonie.